Funkcja kwadratowa f dla x równego minus 3 przyjmuje wartość największą równą 4. Do wykresu funkcji f należy punkt A minus 1, 3. Zapisz wzór funkcji kwadratowej. Moi drodzy, zadanie jest mega proste, tylko musimy dokładnie wyciągnąć informacje z treści. Otóż funkcję kwadratową możemy zapisać w postaci kanonicznej. I tak właśnie, moi kochani, zrobimy. Otóż fx równa się ax minus p kwadrat plus q. I z tych pierwszej linijki naszego polecenia możemy zapisać p i q. Jeżeli wiemy, że funkcja osiąga wartość największą dla argumentu x równego minus 3, to oznacza, że nasze p równa się minus 3. I jest to wartość 4, czyli nasze q równa się 4. Więc wstawmy te dane. Więc fx równa się a, otwieramy nawias, x minus, oczywiście tutaj nawias, bo mamy minus 3. Zamykamy nawias do kwadratu plus 4. Oczywiście zredukujemy sobie tego minusika, zmienia się na plusika i mamy fx równa się ax plus 3 kwadrat plus 4. Kolejna sprawa, wiemy też, że właśnie do wykresu funkcji należy punkt A. I ten punkt również możemy sobie zapisać, prawda? Ponieważ wiemy, że dla f od x równego minus 1, y równa się 3, więc zapiszmy to. Więc mam tutaj oczywiście x i to się równa 3. Ale możemy również zamiast tego fx-a zapisać to w postaci takiej. Zatem zapiszemy tak. Tylko oczywiście podstawimy zamiast x-a minus 1, więc mamy a i w nawiasie mamy minus 1 plus 3 do kwadratu plus 4 równa się 3. Zatem rozwiążmy sobie to i wychodzi nam a razy 2 do drugiej równa się minus 1, ponieważ przerzuciliśmy tutaj czwórkę, zmieniliśmy znak na minus, na drugą stronę, tutaj sobie to rozwiązaliśmy w środku i podnieśliśmy do kwadratu. Więc teraz podnieśmy to do kwadratu, będziemy mieć 4a równa się minus 1. Kolejnym krokiem, żeby znaleźć wzór naszej funkcji całej, jest ogarnięcie tego właśnie a, więc no to co, obliczamy dalej a i mamy a równe minus 1 czwarta. Super, więc możemy już pod ten wzór tutaj fx równa się minus 1 czwarta x plus 3 kwadrat plus 4. I to jest cały wzór, moi kochani, to jest całe zadanie. Wystarczyło znaleźć p, q, które były podane w pierwszej linijce, następnie skorzystać z tego punktu, który nam podali, za pomocą właśnie takiego wyrazu, że tutaj f x równa się 3, x oczywiście minus 1 i podstawić zamiast tego to i mamy wszystko gotowe. To jest całe zadanko, gotowe. Essa.